Cześć, z tej strony Łukasz Lewandowski, witajcie w raporcie Na Prądzie. Dzisiaj przybliżę Wam temat stacji ładowania i opłat z nimi związanych, opłat za ładowanie, a skłoniło mnie do takiej głębszej analizy tego rynku to, że firma Orlen wprowadziła już opłaty za ładowanie na wybranych swoich stacjach. Na początku firma ta przedstawiła taki komunikat, w którym zaprezentowała pięć wybranych stacji ładowania w całym kraju, o którym pisaliśmy na naprądzie kropka p l, że tam wprowadzają opłaty. To było, można powiedzieć, tak testowo. Chcieli zobaczyć chyba, jak to, jak to działa, ponieważ już jakieś dwa trzy dni później zaczęli do nas pisać czytelnicy z różnych miast, że inne stacje ładowania właśnie Orlenu już też mają opłaty i to nie są te, te stacje, te pięć, które Orlen wymienił, tylko już są to kolejne. I rzeczywiście jak zerknęliśmy sobie na mapę, to można było zauważyć, że już wszystkie stacje ładowania zarówno w Krakowie, Łodzi czy Gdańsku, że tam pojawiły się opłaty i widać, że po prostu Orlen już chyba nie zamierza informować o kolejnych stacjach, w których będą wprowadzać opłaty, ale sukcesywnie zwiększa, zwiększa liczbę tych stacji, w które, które już trzeba zapłacić za ładowanie. W związku z tym zebrałem wszystkie cenniki za ładowanie u największych operatorów sieci stacji ładowania. Za chwilkę przedstawię Wam to na grafice i omówię. Więc zapraszam do części bardziej merytorycznej. Zanim przejdziemy jednak do materiału docelowego, zapraszam Was na nasze social media. Na Prądzie znajdziecie na Facebooku, na Twitterze czy chociażby na Instagramie, gdzie publikujemy sporo Insta Stories. Przede wszystkim zacznijmy sobie od założeń. W prawym dolnym rogu mamy tutaj wypisane założenia. Założyłem ładowanie prądem przemiennym A C jedenaście kilowatów, D C pięćdziesiąt kilowatów i D C sto kilowatów. I teraz powiem Wam, dlaczego założyłem takie moce. Przede wszystkim dlatego, że mm, oczywiście są samochody w zależności od ładowarki pokładowej danego samochodu elektrycznego. Jedne samochody przyjmują więcej mocy, na przykład A C. E, może to być więcej niż jedenaście kilowatów, chociażby dwadzieścia dwa kilowaty, ale może być to też mniej, na przykład sześć przecinek sześć czy siedem przecinek cztery kilowata. Żeby tak to jakoś uśrednić, musiałem, e, musiałem coś wybrać, dlatego wybrałem jedenaście kilowatów, W związku z tym, że coraz więcej samochodów ma wbudowane już czy zamontowane ładowarki podukładowe o mocy jedenastu kilowatów. Niedawno ogłosił to Mercedes w E Q C, Jaguar w I-Pace, Tesla Model trzy ma jedenaście kilowatów i wiele, wiele jeszcze innych samochodów, chociażby Kia. I w związku z tym dlatego przyjąłem taką moc ładowania. Przejdźmy teraz do czasu ładowania, ponieważ przyjąłem, musiałem również przyjąć jakiś czas ładowania. Przyjąłem cztery godziny i część z Was być może się nie zgodzi. Oczywiście to jest jakby moja analiza i ja tutaj przyjąłem taką wartość, a to dlatego, że na A C, w związku z tym, że również jestem posiadaczem samochodu elektrycznego, zazwyczaj nie ładuję się pół godziny czy godzinę. Na przykład idę gdzieś na spotkanie biznesowe i zajmuje mi to na przykład trzy godziny, albo gdzieś na zakupy do galerii i zajmuje to właśnie kilka godzin, czy chociażby w pracy, czy gdzieś tam, mówię, na mieście. I w związku z tym przyjąłem cztery godziny. Uważam to za uczciwe założenie. Teraz przejdźmy sobie do D C pięćdziesiąt kilowatów. Mamy tutaj prąd stały i przyjąłem, że w godzinę naładujemy czterdzieści pięć kilowatogodzin. Musicie pamiętać o tym, że nigdy nie jest tak, że na, na początku czy na końcu ładowania e, mamy pełną moc e, i tutaj na bazie e, swojego doświadczenia zazwyczaj właśnie jak się ładuje przez godzinę, to tak mam e, samochód naładowany mm, no, w okolicach czterdzieści pięć czterdzieści sześć kilowatogodzin i tutaj przyjąłem tę niższą wartość, czyli czterdzieści pięć kilowatów średnią moc przy pięćdziesięciu kilowatach. Następnie e, jeszcze przyjąłem sto kilowatów. E, tutaj mamy powoli rozbudowującą się sieć stacji ładowania o mocy stu kilowatów. I tutaj to też na, na bazie doświadczeń już moich przyjąłem sześćdziesiąt pięć kilowatogodzin, czy sześćdziesiąt pięć kilowatów średnią moc podczas ładowania na stacji ładowania o mocy ładowania stu kilowatów. A to dlatego, że tutaj już najczęściej w ciągu tej godziny albo, albo po prostu w samochodach o mniejszych bateriach mamy naładowaną prawie całą baterię i te ostatnie procenciki wchodzą bardzo wolno i spada ta moc ładowania, przez co ta średnia jest obniżona, ale, ale w samochodach o większej baterii, chociażby w Tesli Model trzy, również taka średnia wychodzi. No i zacznijmy w sumie sobie od ładowania prądem przemiennym jedenaście kilowatów.
Przeanalizowałem, tak jak mówię, cztery godziny ładowania i podzieliłem oczywiście te wszystkie stawki, to znaczy koszt ładowania podzieliłem przez cztery godziny, co dało nam określone stawki za, za kilowatogodzinę. I tak jak widzicie, dla, dla mnie jest to bardzo też ciekawe, ciekawa analiza z tego względu, że gdzieś tam P G E ma dosyć, bym powiedział, zagmatwany ten, ten swój cennik, ponieważ ma opłatę wstępną, opłatę za kilowatogodzinę i opłatę jeszcze za minutę i tak naprawdę ciężko jest to dokładnie sobie gdzieś tam wyliczyć czy skalkulować, ile, ile nas wyniesie ta kilowatogodzina. No i przy ładowaniu mocą jedenastu kilowatów przez cztery godziny wychodzi nam naprawdę atrakcyjna, atrak-, atrakcyjna stawka. Tutaj przy Enerdze macie gwiazdkę, brak pobierania opłat za ładowanie. Stacje ładowania Energii są jeszcze darmowe. Wystarczy mieć kartę, kartę od Energii. Rejestrujecie się tam na stronie Energii i oni przesyłają Wam kartę, kart-, nie musicie nic za to płacić, a korzystając właśnie gdzieś tam chociażby w Trójmieście z ładowarek Energii nic za to nie płacicie. No i dalej możecie sobie porównać, mamy Revnet, Go Plus e-Auto i, i innych operatorów sieci stacji ładowania. Tutaj też mamy dwie gwiazdeczki przy Greenwayu, co również chciałbym omówić. Chodzi o to, że w tym momencie Greenway Polska bierze udział w takiej akcji, że za darmo możecie zarejestrować się w klubie Klub E V Polska i należąc do, do tego klubu, czy rejestrując się, wypełniacie tam ankietę i otrzymujecie pięć procent rabatu na ładowanie na wszystkich stacjach Greenwaya i zarówno czy to jest A C, czy D C otrzymujecie pięć procent, więc z racji tego, że to nic nie kosztuje i, i wiele osób już posiada właśnie ten rabat, no to już również to uwzględniłem w tych obliczeniach. No i dalej macie Innogy, Lotos i Orlen. No, wspomniany Orlen, który wprowadził opłaty za ładowanie niestety bardzo szybko, ponieważ po, już po godzinie podczas ładowania ze złącza A C dodatkowo pobierane są opłaty po sześćdziesięciu minutach, opłaty za minutę oprócz opłat za kilowatogodzinę. Stąd stawka <laughs> wychodzi blisko stawki Ionity trzysta pięćdziesiąt kilowatów gdzieś tam za granicą. Więc myślę, że tutaj Orlen powinien delikatnie pochylić się nad, nad tym tematem. Przejdźmy teraz do ładowania D C, czyli prądem stałym o mocy pięćdziesięciu kilowatów. I tutaj również liderem jest Energa, ale to tak jak wspomnieliśmy, jeszcze nie wiemy jak, jak długo, ale jeszcze stacje ładowania Energi są darmowe, stąd, stąd pozycja lidera. Następnie mamy Lotos, który ma opłatę za jedną sesję ładowania dwadzieścia cztery złote i, i po prostu w zależności od tego, ile uzupełnicie kilowatogodzin, no to taką, taką macie stawkę. A później mamy EcoN i tak jak widzicie na wykresie mamy kolejnych operatorów z różnymi stawkami za załadowanie właśnie o mocy pięćdziesięciu kilowatów. I na sam koniec przeanalizujmy D C sto kilowatów. Tutaj też ze względu na to, że nie wszyscy operatorzy, którzy posiadają A C czy D C pięćdziesiąt kilowatów, nie wszyscy posiadają stację ładowania o mocy stu kilowatów. Z racji tego mamy tylko czterech operatorów wymienionych. Jeżeli kogoś pominąłem, to, to dajcie proszę znać, ale wydaje mi się, że, że wszystkich uwzględniłem. No i tutaj też mamy dosyć dużą przepaść między liderem, czyli EcoNem, który ma stawkę złoty pięćdziesiąt dziewięć za sto kilowatów mocy, a nawet sto pięćdziesiąt w sumie, maksymalnie tam jest chyba bodajże w, na jednym stanowisku. I następnie mamy Greenwaya z tymi dwoma gwiazdeczkami, czyli z pięcioprocentowym rabatem. Później mamy Tauron i na ostatnim miejscu niestety ponownie Orlen. Tak właśnie prezentują się stawki czy opłaty za kilowatogodzinę przy określonych założeniach. Dajcie proszę znać, co, co o tym wszystkim sądzicie, co, co byście zmienili być może w moich założeniach, a może co byście doradzili operatorom sieci stacji ładowania. Chętnie poczytam Wasze komentarze i mogę również je przekazać właśnie tym oto firmom. Dajcie znać również, czy macie pomysły na jakieś inne analizy, co mógłbym przeanalizować i no i co? Dzięki wielkie za obejrzenie filmu. Pamiętajcie również o subskrypcji tego kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć!